Cześć, chciałbym dzisiaj pokazać, jak bardzo szybko zamienić obiekt bryłowy na obiekt powierzchniowy. Obiekt, który jest przedstawiony na ekranie, jak widać, jest w środku wypełniony. Jest to więc obiekt bryłowy. Aby zamienić go na obiekt powierzchniowy, wybieramy z zakładki Powierzchnie opcję odsunięcia powierzchni. Klikamy w pole wyboru ścian, czy też powierzchni. Wybieramy z klawiatury Ctrl A, zaznacz wszystko. Wszystkie ściany obiektu zostały w tym momencie wybrane. Natomiast jako odległość odsunięcia wpisujemy 0. W tym momencie zostanie stworzona kopia tych ścian w miejscu, w którym się one znajdują. Zatwierdzamy. W tym momencie możemy schować, ukryć obiekt bryłowy i pozostanie jedynie obiekt powierzchniowy. Sprawdźmy jeszcze, czy faktycznie powstał obiekt powierzchniowy. Jak widać, model zmienił się w obiekt powierzchniowy.